Firma Walicki to dom pogrzebowy oferujący usługi najwyższej jakości, adresowane przede wszystkim do mieszkańców województwa śląskiego. Siedziba firmy Walicki znajduje się w Bytomiu przy ulicy Piekarskiej 99. Dom pogrzebowy Walicki prowadzi własne krematorium, prosektorium, pomieszczenia chłodnicze, a także posiada piękną kaplicę pożegnalną. Gwarancją jakości świadczonych usług funeralnych jest bogata historia firmy i doświadczenie pracowników. Śląski Zakład Pogrzebowy spieszy z pomocą w każdej kwestii, która składa się na organizację uroczystości pogrzebowej. Wśród organizowanych ceremonii są zarówno pogrzeby tradycyjne z trumną, jak i kremacyjne z urną. Cały personel firmy zdaje sobie sprawę z faktu, jak trudne są dla rodziny chwile po śmierci najbliższych. Firma Walicki bierze na siebie odpowiedzialność za dopełnienie wszelkich formalności urzędowych w imieniu rodzin. W ramach kompleksowej pomocy osobom w żałobie świadczy również usługi transportu zmarłych na terenie całego kraju oraz poza jego granicami. Zlecenia na przewóz zmarłych, a także na organizację pogrzebu przyjmowane są pod numerem telefonu 32 281 42 18. Powtarzam numer 32 281 42 18.